Siemanko widzowie, dzisiaj sobie zagramy w Minecraft Dungeons z Seją.
Siemanko widzowie.
Siema. Gdzie idziemy?
Siemanko widzowie. Ja też nagrywam.
Co? Nagrywam? O, nie widziałam.
Przed chwilą zaczęłam nagrywać.
O!
Teraz złożę. Dobra, chodź. Widzowie już wiedzą o tym. Chyba, że jeszcze nie zobaczyli filmu.
O, zaczekaj. Jak tam wejść? Zaczekaj, ja się tepnę do ciebie, okej?
Nie, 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 nie. Patrz, to jest łatwe. Chodź, po prostu idziesz za to drzewo, patrz. Że widzisz, że jesteś biały. I o, tak chodzisz.
O!
I tutaj masz to. Tutaj musisz tak zrobić. Jak wpadniesz na to... O, i patrz, to.
Ja dostałem jakąś szatę. A, 87.
A ja 84. Którą już mam taką identyko, tylko że ta jest szatka.
O nie, to daje mi mniej odnowienia czasu artefaktu. Słabe. 40%.
Ale chodźmy na mój świat, bo u mnie mam tajną lokację.
Ale ty nie masz premium, wiesz o tym.
No ale zaraz będziemy szukać.
Ej, co się stało? Ej, znowu mi się buguje. Zbroja Ocelota, widzowie, mi daje 2600 HP, 36 HP, a tu mam tylko cenę 1642 HP, ale oszustwo.
A mi daje 2636. Ma zbroję Ocelota.
Ej, tyle samo moje też daje, 2636.
Ej, mam identiko zbroję, tylko ja mam chyba lepszy trochę pancerz.
Ja mam 89.
Ja też. Ej, mamy identiko zbroję, tylko mało ją kupiłam.
Oho. No. Ej, ja też mało kupiłem. Oho.
Ale dobra.
Ale to jest jakieś głupie, mi się buguje. Ja sprawdzę inną zbroję. 82 na przykład. I co?
Ale chodź, sprawdź.
Dobra, daje mi więcej HP. Zostanę przy tej, bo tamta to jest...
Chodź, bo ja mam odblokowane tutaj.
Mi daje więcej HP.
Tutaj, na moim świecie, więc chodźmy na mój.
Dobra. To ja już idę do ciebie.
Ja ci mogę potem pokazać, jak zdobyć, żebyś ty też miał. Rozpocznij grę online, dobra.
Dawaj.
Zaproś, zaproś. Tyry, ty, ty, ty.
Dzięki. Pryp, widzowie, idziemy. Tu sej.
Chodź tu.
Dobra, zaczekaj, dobra, no. Ej, ty masz szybkość.
No, bo ja mam...
Dobra, ja też sobie wezmę buty szybkości na chwilę.
Ale ja mam 72, więc mnie nie pobijesz. Robimy wyścig?
Nie, bo ty masz buty szybkości.
Ale też.
Ale ja mam słabsze. O wiele.
No ale zobaczmy, jaka jest twoja szybkość.
Dobra, to zaczekaj. I gdzie robimy? Zaczekaj, musimy wymierzyć linię, od której zaczynamy. Tutaj?
Tutaj.
3, 4, start.
Ej, twoja też?
Ej, no nie! <laughs> Nie, to jest szybsza, no. Pierwszy! Ej, jak ty to zrobiłaś?
No, wysłuchałam YouTube'a, mogę ci pokazać, nie? Chyba że nie pamiętam, widzowie o tym wiedzą.
Ej, to gdzie teraz idziemy?
Ale pokażę ci tajną lokalizację mu.
Dobra.
Czekaj, gdzie to jest? O.
To myśl... What to jest? Ej, to wygląda jak arcykryjówka, szczerze, nie?
No, to nie jest arcykryjówka, to totalnie.
Ale tak wygląda, jak się rozpoczyna misję. Nowy cel. Mu! Mu, mu!
No, takie fajne.
A wiesz, że dopiero siadłem od całego dnia do komputera, a jest aż 17. W ogóle dziś nie grałem.
Dobra, to ja wszystko jedę do tego
Omijmy go. Ej, potem zabijamy te krowy.
Ale jak się nie ma niczego i jest się na apokalipsie tutaj, to nie ma się dobrego poziomu.
Siema, naraz spadam stąd. Nie, no dobra, ja sobie wezmę medalion miłości, bo to jest artefakt.
Bo to nie fajnie zabijać krowy.
No, jak macie duży poziom, to wiesz, jest fajne.
Ej,
Ej, jak tam się to... Co? Ej, co zrobiłeś?
nie wiem, zrobiłam koła.
Pyrypy! Mi nie wyszło. <laughs>
Czekaj, jak tu się dostać? Czekaj, cofamy się.
Ale tam mam iść chyba.
Ale to są krowy, więc tutaj pewnie idziemy.
Aha, to już nie do ciebie tepnę. 1, 2, 0, 4. A po, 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 po. Tam mam iść.
Czekaj, muszę znaleźć tajne przejście.
Ale tutaj mam iść. A, bo tam będzie perła?
Nie, tam nie będzie perły. To nie jest zadanie na perłę.
A co tu niby zrobimy?
Ale ty musisz być sam, aby na świecie, aby szukać enderperła.
A co tu uda się nam zrobić?
Nie wiem, tu po prostu pokonać mućki.
Co? No zobacz, po co ta misja? Ja chcę odblokować end!
No, aby ci pokazać, jakby, że mam nową misję, że ci dałem
Ale Helena, mnie to nie interesuje.
Co?
Mnie to nie interesuje, szczerze mówiąc.
No to wejdź tutaj na apokalipsę.
O kurde, 20 HP mi zadawał. <laughs> Ej, ja go na hita! Prawie pokonałem.
Ty weź na to weź na apokalipsa.
Dobra, szczerze to ja tu nie gram, bo ja tylko czasem tracę czas grania. Oho, no tak. Ale ze mnie.
Dobra, ja ci pokażę, jak sobie kresy.
Dobra. Ale na moim świecie chyba się tylko da. Prawda? To idę.
Dobra.
Na chwilę. Do menu głównego.
Mogłam się wywalić. Wtedy by byłoby wszystko.
I teraz dołącz po prostu do mnie.
Okej, to czekaj.
Muszę tam być. O, jestem już.
Dołącz.
Gdzie? Ja nie widzę w ogóle tej tajnej misji. A tu jest. Ej, idziemy na... Ej, idziemy tam, zamiast na apokalipsie, to idziemy tam na domyślnym, widzowie. To będzie bez sensu.
Chodźmy do creeperowych lasów najpierw.
Dobra.
Jakby to widzowie, to może to nie da działać.
Niedawno nam chyba nie działało, nie?
No ale dobra, zobaczmy, to ty pójdziesz tam i zobaczymy, czy to działa, jak ty jesteś tam.
Dobra, no. To zobaczmy razem, i jeszcze sam.
Też.
Ta mapa jest chyba też inna. Nie, jest taka sama chyba. Ale zależy od główki, od mostu. Oni są tacy słabi, że wiesz.
Jest, jest, jest!
Jest! Ej, jest, no!
Chodź tu!
Tutaj jest! Jest faktycznie!
Ej, ja się cieszę.
Ja też. Tylko że ja to będę tylko mieć chyba. Ale fajnie, nie?
Tutaj po prostu teraz będziemy błądzić i tam, gdzie się nie ukrywa ścieżka, po prostu idziemy.
Tak, no. <laughs> Dosłownie. Będziemy błądzić, błądzić.
Tak, bo tutaj to nie chodzi o to tutaj. O! Ej!
Moje, no! Kurde.
Ale tutaj nie ma Ender. Czekaj, no gdzieś tutaj jest Enderperła, ale nie.
A jak się pokona Endermana chyba. On zawsze za plecami się respi jakby coś.
A.
Tam? Nie, my nie idziemy za szlakiem. Przecież.
O, tutaj. Dwa. Ej, tutaj jest strasznie długi.
Ej, zaczekaj, na początku zobaczmy tą enderperłę, jak ona wygląda. Okej?
Okej. Dobra, no właśnie, tutaj się idzie.
Ej, tutaj idzie się.
Dobra. Czekaj.
Anarbo, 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 anarbo. <laughs>
Dobrze, że poszliśmy na domyślę.
Tak, no, bo już byłoby po nas. No, creeper mało. Mało.
A nie pająki! Pająki to są bezczelne. Po prostu.
Tam mamy iść.
Ale to było sus.
Zaraz przyjdę. Aha, to trzeba właśnie wykonać, aby zdobyć jedno krew.
<clears throat> Ale proste, bo jesteśmy na domyślnym, ale już byśmy dawno umarli na apokalipsie. Zwłaszcza przez te creepery, nie? Ej, czy ty przypadkiem... Nie, nie umarłaś. Dobra, nara. Ja ci mówię nara. Sui! Mam przyspieszenie, jestem niewidzialny. Sui. A no tak, bo ty masz punkty szybkości. Siemano.
Dobra, siemano kolano, ja jestem Enderperła. Jestem Enderperła, zobacz mnie. Tyry, ty, ty, ty.
Ale to będzie jeszcze pewnie długa droga.
Nie wiem, ja tylko na YouTubie to właściwie, bo nie chciało mi się oglądać, bo przecież nie mam premii.
No właśnie.
Ja chciałam się oglądać.
To co się to obchodzi? Właśnie.
To chciałabym sobie zdobyć, więc ja tylko na razie to odkryłam. Ale ja setny raz jak...
No wiem, bo wtedy byś mogła do mnie przyjść zawsze.
Patrz, patrz! Patrz, co tam jest!
O!
Ciekawe.
Ej, dobra, ale na początku nie bierzemy... O, co ja zrobiłem? Widziałaś?
No widziałem.
Ale ze mnie. Dobra, ale na początku zobaczmy, jak ta perła wygląda. Od razu nie bierzmy.
Uważaj, nie bić. O nie!
Ale słaby. Mam diamentowy miecz piątkę.
Mamo?
Awans!
Ja podniosłam oko kresu.
Serio? Ja nie.
Ale go nie widać. Bo teraz u mnie też na mapie będzie poszukiwanie. Ej, ale to jest ten, to jest... No i co powiedziała? No i czego było się tak przed tym iPadem siedzieć i dlatego został tak zgarbiony. Bo siedział na iPadzie i po prostu skrzywił się garb. No co za... No babcia ostrzegała. Widziałam ogólnie ten czat. Dobra, chodź.
Ej, tu się idzie jeszcze.
To jest koniec.
Aha, aha. Teretyt.
Ej, spróbuj.
Ej, dobra. Idziemy z tej misji. Powrót do obozu. Mamy oko.
Do obozu, bo ja nie mogę.
Ale co się stanie? Bo ja na przykład nie mam teraz oczu kresu.
Ja też nie mam, bo to na mapie. Ja też nie mam.
A.
Dobra, ale chodź, bo to nie jest moja mapa.
Dzisiaj będzie długi odcinek, widzowie. Wiecie?
Weź. Ja muszę kończyć odcinek, bo po prostu to mi się nie,
Długo się wrzuca. Tak?
bo to za długi będzie.
Ja robię nawet godzinę.
Dobra, to tak kończymy ten film i tak za sekundę zacznę nowy, więc nie bójcie się.
<laughs>
Papatki!
Nara.
Nie, to się nie nagrało.
Aha.
Siemanko widzowie, dzisiaj zagramy sobie Dungeon. Mówiłam Dungeon. Mówiłam wam. Więc zacznę po sekundzie ten film. Ale weź do obozu. Weź do obozu idź.
A! Powrót do obozu.
A wiecie, jak się nazywa wujaszek w Minecraft?
Wujaszek!
Wujaszek. Nie, żartuję. Mistrz Kozak i tak jest bez pełni. A ja się nazywam tak jak na YouTubie, ale małpy nie mogłam dać. Seja PS.
Nie, nie ma takiego chyba imienia.
Co?
Jest takie imię, czy nie?
Nie, to jest wymyślone w mojej głowie.
Oho. Ale dużo ludzi się nazywa Seja.
Nie.
Serio? Ja piszę Seja i dużo mi wyskakuje.
Bo bez małpy piszesz i bez ES. I z kropką chyba piszesz.
Ej, nie faktycznie, creeperowe lasy są ukończone już u mnie. Bo u mnie to tylko kopalnia czerwienitu, lasy i arcykryjówka, nic więcej.
Dobra, teraz najdłuższy wysp. O nie, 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 nie.
To papatki widzowie, żartowałem, że będzie dłuższy film, za sekundę zacznę kolejnego.